Pan Piotr Kuczyński jest chyba tym szczęśliwcem, któremu udało się kupić, czy jeszcze nie kupić biletu przez internet P K P, że działa.
Sprawdzić, sprawdzić. Jedynie, jedynie sprawdzić, że mogę wejść na własne konto, które mam na portalu P K P-owskim od dawna, bo kupuję bilety tylko w internecie. Więc jak się udało wejść, to już jest dobrze, bo wczoraj się nie udawało, do południa się nie udawało.
Wczoraj, przynajmniej w mojej poczcie jest mail z siedemnastej jedenaście. Sztab kryzysowy przywraca pełną funkcjonalność systemu sprzedaży biletów P K P Intercity.
No właśnie.
Można już kupić bilet w sieci. Trwa uruchamianie terminali zdalnych i biletomatów. Dziś mają być też wyniki wyborów, więc właściwie wraca normalność.
I T działa.
Tak.
Znaczy, ja przyznam, że tutaj może to zabrzmi paradoksalnie, ale wydaje mi się, że sposób na, na co, na wyniki wyborów, czy na kupno, kupno biletów.
Marcin Piasecki. Że to dobrze, że tak długo czekaliśmy. I na bilety.
Natomiast wydaje mi się, że sposób rozwiązania tego kryzysu przez, przez P K P Intercity no nie był taki zły wcale, bo tak, no proszę zauważyć, czy na przykład mamy jakiś, nie wiem, element chaosu na dworcach, tak, że ludzie,
Tak, tak. Zgadzam się.
No kolejki są, dłuższe kolejki
no
No tak, no
są.
Bo
są.
są, no są, no są, no tak, są,
trzeba iść do kasy, tak?
No, no i ludzie godzinę stoją w kolejce, no to jednak jest trochę problem.
są kolejki. Okej, natomiast, natomiast
Redaktor samochodem jeździ.
yy, yy, koleją mi się również, również zdarza, no przyznam, że nie, nie ostatnio. Natomiast to jest tak, no, że czy, czy doszło do jakiegoś, no właśnie, no dobrze, kolejki są, ale czy jakiegoś totalnego chaosu, czy ludzie ma, mają, mają problem z tym, że są na przykład, no nie wiem, ścigani przez kontrolerów i tak dalej, i tak dalej. Nie, nie doszło, nie doszło do tego. Wydaje mi się, że w tym całym bałaganie, za który, przypomnijmy, poleciały głowy,
Poza, poza, poza tymi problemami, poza tymi rzeczami, do których nie doszło, o których pan redaktor mówi, no to doszło do, nie wiem, czy dużej, czy niedużej, jednak kompromitacji, że chcieliśmy sprzedać, przedsprzedawać bilety, czyli to, co robią linie lotnicze w sposób naturalny.
No tak. Mhm.
Nam się akurat, jeśli chodzi o kolej, nie udało.
No i poleciały, ale poleciały głowy, panie redaktorze, i to bardzo szybko, właściwie prawie natychmiast zostało zdymisjonowanych kilka osób, nie jedna osoba, nie jeden.
I z tego jesteśmy zadowoleni?
I ja uważam, że tak, dlatego że no, pan wybaczy, ale jakbym był szefem jakiejś firmy, prezesem P K P, to nie byłbym w stanie powiedzieć, czy I T, powiem delikatnie, schrzaniło sprawę, czy nie, dopóki by nie, nie ruszyło to wszystko.
Tak. Tak.
No niestety, no.
Może to i, może to i dobrze. Biedny prezes Hordyński, który wyleciał, bo odpowiadał za sprawy finansowe i stawiał finansowo spółkę od dwóch lat i niestety podlegał mu pion I T i <laughs> musiał pożegnać się z pracą.
No tak wyszło.
No tak wyszło oczywiście.
No inna sprawa, że przecież no, wszyscy, którzy korzystają z P K P, widzieli, jak wygląda ta strona wcześniej. Przecież tam już dużo rzeczy nie działało wcześniej. Przecież od, do, od lat nie można kupić na przykład biletu ulgowego przez stronę internetową, można kupić tylko bilet zwykły.
Aleksandra Sobczak.
Czy to jest...
Nie, nieprawda. Sam ku...
Nie można zniżki rodzinnej kupić.
Ależ ja kupowałem nie, niedawno siostrzenicy, tak.
Na T L K? To proszę po... Y, Bilet rodzinny trzydzieści siedem procent dla, dla pana.
No, do Szczecina, do Szczecina. Dla studenta.
Proszę kupić. Jeden bilet, nie rodzinny. Nie wszystkie zniżki działają na P K P.
Jeden, no. Może nie wszystkie, ale akurat to, co ja tam rzucałem, to działało. No.
Pojedynczy bilet być może, natomiast y, nie wszystkie bilety, które można kupić w kasie, można kupić przez internet.